Niki urządza w buzi sesję paintballową. Pop Rocks i kolorowi zabójcy są gotowi na atak przeciwników. Niki nie spodziewała się tak zaciętej wymiany ognia, aż potrzeba gaśnicy. Ale fajerwerki! To się nazywa współpraca. Potrzebne wsparcie, sama nie da rady. Czas na pyszny deser. Małej truskawce podoba się nowy dom, lecz Tomowi przeszkadza nowa lokatorka. Nieznośna truskawka się nie podda, będzie bronić swoich praw mieszkalnych do końca. Lecz nie tym razem. Ten chupa chups jest nieśmiały. Trudno go oderwać od książki. Powinien zmienić swój sztywny strój na coś bardziej trendy, jak bikini. Ale ta czapka jest stylowa. Tom prosi o koktajl, który zmrozi mu mózg, bo cała klasa już go próbowała. Wygląda fajnie. Ale świeżość. Mózg Toma nie spodziewał się tak nagłej zmiany temperatury. Dzwońcie po karetkę! Mózg Toma kompletnie zamarzł. Całe żarcie czeka na pyszną imprezę, lecz dziś to kanapka króluje na parkiecie. Spoko, ludzie, dostaniecie jeszcze szansę. Ross robi popcorn na seans. Kukurydzy marzy się zmiana w popcorn. Ten film akcji okazał się super ciekawy. A kukurydza wygrzewa się na słońcu i bombowo się bawi. Lecz też chciałaby iść już na film. Robi się nieciekawie. O nie! Ross się spóźnił, a piękny rudzielec zmienił się w brunetkę. Kto teraz zapłaci za wizytę w salonie piękności? Po pracowitym dniu Ross idzie coś zjeść. Lecz nie umie w pałeczki.
Jak zjeść to sushi? Nic nie działa i nie umie wytrenować palców. Ma teraz prosić o widelec? Ross jest coraz bardziej głodny. Ma kilka ruchów w zanadrzu. Różowa guma balonowa ma nowy dom. Niestety sąsiadów się nie wybiera. Można trafić na kogoś niefajnego. Na szczęście ten się wyprowadza. Lecz zapach jego skarpet już nie. Fu! Nick marzył o byciu fryzjerem. Dlatego wszędzie dodaje różne smaczki. Trochę różowej polewy i od razu ładniej. Lecz nie starczy niebieskiego, by to zbalansować. Wow, teraz jest idealnie. A to co? To już trochę za dużo. Jak można było zrujnować takie wdzianko? Może czas, by Nick wymarzył sobie inny zawód? Każdy burger potrzebuje sosu. Tom chce go trochę przyprawić. Kilka kropelek starczy. A to co? Sos Tabasco wkracza na ring. Jest mistrzynią w tej kategorii. Przeciwnik nie ma szans. Walka się kończy, a Tabasco ustanowiła nowy rekord, zostając najlepsza ze wszystkich sosów. Ciastka z mlekiem. Czy jest coś pyszniejszego? Życie Oreo ludka nie zawsze jest fajne. Myśli, że będzie gwiazdą. Niestety, producent Tom ma inne plany i zrywa kontrakt z Oreo. Szkoda. W kilka sekund jego kariera legła w gruzach. Tak samo jak garniak z Armani. Koniec tego. Czas iść reklamować farby konserwacyjne. Oreo przyda się nowy agent reklamowy. A Tomowi więcej jedzenia. Banan z brokułem zabijają czas w lodówce, czekając na wielki moment. Banan ma farta. Bez obaw, zielonku, przed nami jeszcze kolacja. Ross będzie słuchał nowego albumu Billie Eilish, co urozmaici sobie ulubionymi Skittlesami. Kolorowe cuksy wykazują się kreatywnością. Kolorem na dziś będzie jasny zielony. Chłopak nie może tylko pokazać języka mamie, bo nie będzie zadowolona. Tom dodaje cebulę do ulubionego dania. Ale ta okazała się zbyt ostra, no i nieznośna. Biedny Tom nie ma ochoty na selfie.
Musi pozbyć się okropnej cebuli, zanim wypłacze tu rzekę. Rozprankuje Nika, dodając do jego coli coś, by latała. Ale wyczucie czasu. Śliczna Cola zachwyciła się przystojniakiem i idzie z nim na randkę. Lecz trzęsienie ziemi zrujnowało romantyczne plany. Uczucia zakochanych zmieniły się w nieuchwytny napływ emocji. Ups, może druga randka będzie lepsza? Ju chce obejrzeć film i urządzić godne Oscara wystąpienie na czerwonym dywanie. Wszyscy przyszli pokazać swoje stroje na zdjęciu. Przystojny Oreo długo szykował swój strój na występ. Szkoda, że dywan nie był długi, a Ju musi oglądać film sama, bez swoich kumpli. Pomarańcza ma gorący temperament. Jego credo to dziel się energią. Wygląda jak guma do ćwiczeń, lecz służy do czegoś innego. Po takim treningu wrócił cały spocony. A Nick zasłużył na trochę soku. Gdy nikt nie patrzy, Tom chce zjeść dżem prosto z paczki. O, przypadkiem uwolnił malinową elfkę. Ostrożnie z taką dziewczyną. Od razu się do niego klei. Co? Ktoś za to zapłaci. Słodkie zwycięstwo. Chipsowi kumple kochają imprezy techno. Super ten DJ. Tymi nutami pobudza cały parkiet. Ej DJ, zwolnij tam. Mieliśmy wybuch emocji. Idealna przekąska. Nick daje piance ćwiczenia na rozciąganie. Na początek mała rozgrzewka. Dziś trener ma specjalny program. Ktoś tu coś źle obliczył. Ale gorąco! Wody! Jutro będą zakwasy. Nick jest dumny z uczennicy. Jest dobrze rozciągnięta. Lecz czy to na pewno bezpieczne? Dziś w końcu Brokuł czeka na casting.
To oczekiwanie. Przejdzie dalej? Nie dziś. Ale szkoda. Znów nie jego dzień. Tom najadł się słonych rzeczy i chce mu się pić. A co to za odgłos z lodówki? Ktoś tam zamknął kota? Wow, ale śliczna. Pewnie totalnie zmarzła. Co? Całus? Nie da się oprzeć takiemu pięknu. Tego właśnie Tom potrzebuje przed snem. Witamy! To ulubiony, utalentowany aktor w naszym teatrze Pizzeria. Jego rola w sztuce Czerwień i Biel przyniosła mu sławę. Fani zawsze obsypują go świeżymi pomidorami. A krytycy dają mu wykwintne sery. Bravissimo pizza!